Witamy serdecznie z Bellatora. Przed Wami walec HAMM DV plus 90i VVS, rocznik 2015. Przebieg tej maszyny to 5300 motogodzin, no tak około, tam jest troszkę mniej. Walec VVS cechuje się tym, że zarówno z przodu, jak i z tyłu ma dzielone bębny. Mamy na wyposażeniu obcinak i zagniatacz krawędzi. Tutaj w tej chwili rolka jest zdemontowana, ale jak zobaczycie z tyłu na bębnie jest tutaj zamontowana. Jest do wykorzystania. Z drugiej strony będzie nóż. Właśnie tutaj go widać. Co poza tym? Mamy czujnik temperatury zarówno z tyłu, jak i za chwilę przekonacie się, również jest z przodu. O, właśnie tutaj go widać. Co poza tym jeszcze? No, bardzo fajnie walec jest wyposażony, jeśli chodzi o oświetlenie, dlatego że jak widzicie, są tutaj dodatkowe lampy LEDowe. Na górze, na dachu, a zarówno z przodu, jak i z tyłu jest umieszczona duża listwa LEDowa, która na pewno znakomicie doświetli miejsce pracy. Są też lampy LEDowe zamontowane na bębnach, tak można ogólnie powiedzieć, oraz w komorze bębnów. Także cały plac tutaj, miejsce pracy będzie doskonale oświetlone. I tak samo jest tutaj właśnie przy tylnym bębnie. Widzimy, że te lampy są pomontowane. No i tył, jeśli chodzi o tą listwę, którą wspomniałem, również jest. Również na dachu zamontowane są także reflektory robocze w standardzie LED. Będąc tutaj z tyłu, od razu możemy powiedzieć, że zresztą widzicie, że jest zamocowany uchwyt do rozsypywacza instalacją.
Jest wszystko doprowadzone, także nic nie stoi na przeszkodzie, aby rozsypywacz zamontować i go użytkować z tym walcem. Jeśli szukacie rozsypywacza, no to oczywiście też znajdziecie go u nas. Mamy nawet nowy całkowicie model HLS, więc myślę, że idealnie się nada do tego walca. 4 lusterka. Zajrzymy sobie tutaj do silnika w tej chwili. Najpierw z jednej strony. Duży, potężny akumulator 1050 Ah, więc nawet aż nadto w stosunku do potrzeb tego walca. Walec dopiero co do nas trafił, więc chyba jeszcze nie jest po przeglądzie, ale myślę, że lada chwila trafi na warsztat i będziemy mogli się nim zająć, troszkę go przygotować. I druga strona silnika, czysto w środku, nic nie kapie, nie wycieka. I myślę, że z zewnątrz to już wszystko. W środku na pewno znajdzie się interfejs HCQ. Właśnie tutaj widać go u góry. No i jeśli chodzi o wyposażenie w środku, no to właśnie wspomniany interfejs oraz jak widać jest klimatyzacja, jest radio. Jedyny minus na chwilę obecną to to, że klapa tylnego schowka jest urwana i wszystko znajduje się tutaj w koszyku, czyli pakiet z narzędziami, instrukcja i jakieś inne elementy, które zostały w walcu. Szyby w całości.
Można podglądać, co tam się dzieje podczas pracy na bębnach. Manetka kierunku jazdy, przyciski sterujące, schowek, jakieś tam dodatkowe elementy. Fotel jest przesuwny elektrycznie. Z ciekawostek jest wyłącznik masy. Nie wszystkie maszyny to posiadają w standardzie. Tutaj jest troszkę lepsza wersja, lepiej wyposażona. I jak ja sobie tutaj włączę, to będę mógł Wam zademonstrować właśnie przesuw fotela za pomocą joysticka, obrót. Wszystko działa sprawnie. Ja nie muszę używać tu swojej siły, nie muszę wymuszać tego obrotu. Robi się to wszystko za pomocą tego manipulatora. Co, pozostaje maszynę chyba uruchomić i zobaczyć, jak jeździ. Ona troszkę pracowała wcześniej, więc jest no, już trochę rozgrzana. Co my tu mamy jeszcze? Informacje z DPF-a. No i włączamy. Jak mogliście usłyszeć, bez problemu maszyna odpaliła. Tu jest manetka w trybie neutralnym. I teraz sobie możemy pojechać do przodu. I kręcimy ładnie.
Przy okazji możecie zobaczyć, co tam u nas na placu słychać. Jest trochę maszyn, walców. Trochę maszyn czeka na serwis, na naprawy. Szczególnie frezarki jakoś licznie do nas przybyły. A tam w niedalekiej odległości ten biały walec to walec ogumiony. Będzie też niedługo wystawiony. Ale jeśli już przyciągnie Waszą uwagę, to można się pytać, jaka cena, czy jest dostępny. Z tego co wiem, to na chwilę obecną tak. Dojechaliśmy, możemy sobie włączyć maksymalny ciąg. Włączenie, aktywujemy wibrację. Możemy zmieniać parametry, częstotliwość. W tej chwili ustawione jest na tryb manualny, czyli guzikiem włączamy ręcznie. Natomiast można przestawić na tryb automatyczny. Myślę, że to wystarczy w zupełności. Jeszcze trochę możemy się rozejrzeć po wnętrzu kabiny. No, kabina jest czyściutka. Jak na ten rocznik i ten przebieg, to naprawdę walec jest w bardzo dobrym stanie. Podłoga jest niezniszczona. Widać, że poprzedni operator dbał o maszynę. Działa sygnalizator jazdy wstecz. Tutaj mamy duży walec HAMM DV plus 120i z oscylacją. Jeżeli potrzebujecie taki ciężki walec, to również zapraszamy do nas. Mieliśmy jeden taki, już został sprzedany, a to jest nowsza wersja.
Młodszy rocznik 2017. Dobra, ja parkuję i myślę, że w zupełności Wam to wystarczy. O szczegóły proszę pytać handlowców. Leszek, Mateusz, Mikołaj są dostępni do Waszej dyspozycji. A ja tutaj wjeżdżam. Spróbuję nie dobić do walca mnie poprzedzającego. Zaparkować. Zrobić tutaj tak, zaparkować, żeby nie zająć wszystkiego. Dobra. To tyle. Pozdrawiam serdecznie z Rudy Śląskiej. Trzymajcie się. Cześć.